Dzień dobry. Hej, hej, hej. Robiliśmy sobie sushi. Robiliśmy sobie też tutaj takie ogólne potrawy. Ale bardzo dawno nie było tej pizzki. Nie było jej tak dawno, że ja nie pamiętam, jak się ją robiło. Samouczek? Czy ja potrze- Nie. Nie pamiętam, jak się ją robiło. Samouczek, a pf, a na co to komu? Dobra. Witajcie w mojej kuchni. Mamy piec. Tu będzie się pizza robić. Tu mamy stołek. Dobrze. Tu mamy... Tu mamy rzeczy. Różne rzeczy. To nie wiem co to. Mikser do ciasta, mikser termiczny. To na pewno się przyda, widzowie. Butla z gazem zawsze... A czy mogę? Dobra, widzowie. Zróbmy najlepszą pizzę na świecie. Tylko pytanie, czy ja mam tutaj... Co to? Aktywne archiwum. Ja nie wiem, czy ja mam... Jak kliknę... Możecie... Przyjmij nowe zamówienie. Prosciutto i mais. Co? Średnia, ciasto. Dobra, zróbmy ciasto. Jak się robi ciasto? Samouczek. Pf, a na co to komu? W sensie, ja wiem, ale... Mąka, woda, sól, drożdże. Dobra, no to, to tak jak myślałem. Mąka, to jest mąka. To jest mąka, widzowie. Ile tej mąki? Trzy i pół, to wszystko. Dobra, mogę tak po prostu ją wrzucić? Wszystko. Niepożądany składnik w maszynie do ciasta? Co ty mówisz? A że mam to wysypać? Boże. Ej, nie mogę jej teraz podnieść. <laughs> Ej, nie mogę jej teraz podnieść! Nie! O, mam, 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 mam. Dobra, dobra, dobra. Czyli wsypmy ją po prostu. Pic, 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 pic. Woda. Tu woda. Ej, nie nalewa się. Kurde. Gdzie ja mam tutaj... Ej, tu bez kitu nie ma miseczek, widzowie. Nie mogę tak sobie tego nalać. No to tak nie działa, ja to będę całą wieczność nalewać. Gdzie tu jest jakaś miseczka? Dzbanek! Dobra, widzowie, mamy dzbana. Ile tej wody? Ty, ile tej wody? Dwa przy... Dobra. Jest git. Jeszcze troszeczkę. I git, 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 git. Dobra. Co ja zrobiłem?
Ej, ale jakimś cudem to wlałem, dobra. Nie, to jeszcze by się przydało. Dobra, co dalej? Sól. Dużo tej soli. Czemu tutaj już taki syf jest? Znaczy nie, czyściutko. A co ten talerz tutaj tak robi? Patrzcie, niezniszczalny talerz! Nic nie było, widzowie. Nic nie było, nic nie widać. I co teraz? Kurwa, co ja kliknąłem? Ja pierdolę tę grę.
Niezniszczalny talerz i dzbanek. Urhara to bolało.
To bardziej bolało. To bardziej bolało niezniszczalny dzbanku. To jest kurwa do startu. A ja już dzbanka nie mam. Jak ja mam nalać kurwa tę wodę? Muszę kupić dzbanek, widzowie. Dzbanek. Kup. Kup. Zbankrutuję. Ale kliencie, zaczekaj, to będzie super pizka. I znowu weź to nalewaj. No i to jest dwa przecinek trzy, to ja potrzebuję więcej tej wody. No tak, jeszcze wylej ją! Ile wlałem? Dobra, jeszcze pół litra potrzebuję. Dobra. Tu. O! Robimy to. Robi się ciasto. Co jest? Jakiś plusik dostałem. A, że ciasto zrobiłem. Kliencie, zaczekaj jeszcze trochę. Dostaniesz. Ile kurwa tego ciasta? Duży, nie chcę duży, chcę średni. Ja średnie potrzebuję. Czy jak pokroję, to będzie średnie? Duży. Pół chcę. Pół tego. Noże. Kurwa, w tej kuchni nic nie ma, nawet noży. Ej, nie ma tu noży. Tak, ja mam ci to pokroić. Wrzuć to do koszyka. Połóż to tutaj i może tu musimy ogarnąć. A co tu robi sól w tym koszyku? Co robi sól? A gdzie ciasto?
Gerard Way.
<laughs> Dlaczego?
Dwa złote.
Dobra, jak zrobić, żeby z tego było mniej?
Japoński symbol początkującego. Dwa złote. Japoński symbol początkującego kierowcy, japoński symbol początkującego kierowcy, japoński symbol początkującego kierowcy, japoński symbol początkującego, japoński symbol początkującego kierowcy, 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 japoński symbol.
Ale dlaczego? Dlaczego? Podziel! Jestem debilem! Patrzcie, co jest... A, nie widzicie, bo zasłania wam to. Czekajcie. Patrzcie, co jest kurwa napisane po prawej stronie na dole. Podziel ciasto na porcje. Mamy średnie, widzowie. Picy, picy, picy. Pizza gotowa. Prawie. To jest do sosu, nie?
Mikser termiczny. To brzmi jak coś do sosu. Tak, to brzmi jak coś do sosu. Yy, co potrzebuję? Oliwy i pomidor. Dużo pomidorków. Gdzie koszyk? Nie ma koszyka. Do dzbanka będziemy wrzucać składniki. Nie, bo to trochę może potrwać. Weźmy koszyk. Nic się nie stało z tym dzbanikiem, ok? Czy jest jeden przecinek siedem? Ma być jeden przecinek siedem, widzowie. A jest? Kurwa, jeszcze osiem pomidorków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Oliwa, oregano, bazylia, czosnek. Weźmy jeszcze czosnek przy okazji. Czosnek tutaj. Że tak w pudełku? No dobra, może być i w pudełku. To klient będzie jadł. Cyk, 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 cyk. Czosnek wrzuć! Dobra, chyba czosnku nie chcę. Chyba muszę to pokroić. Tarka. O! Czosnek wrzuć. Kurwa, ile tego? Ja dwadzieścia chyba potrzebuję. Dobra, chyba tak. Pół kilo czosnku. Wrzucisz całość? Ej, nie mogę tego teraz wrzucić. No dlaczego? Czosnek. No co jest nie tak z tym czosnkiem? O! Dobra. Jak to jak pieczarka wygląda? I tutaj. Ale dlaczego nie możesz? Dlaczego? Na chuj mi tyle czosnku. Może tak mam to wrzucić. A, bo ja to tak mam wrzucić. Nie, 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 za dużo, za dużo. Czosnek. No dobra, trochę więcej to nie zaszkodzi. Oliwa z oliwek. A co z pomidorami nie tak? A, jeden sześć miało być. Dobra, więcej nie zaszkodzi. dwieście oliwy. Widzowie, jak coś jest idealnie, ok? Dokładnie o takie proporcje chodziło. I teraz zielone. Zielone. A co tu robi jeden... Co to tu robi? Dobra. Miksuje się. Będzie dobry sosik. Czerwony miał być. To nie wygląda tak. Patrzcie, tak powinno wyglądać. A wygląda tak. Gdybym miał ketchup, dodałbym ketchup. Ser cheddar, gorgonzo, parmezan. Jaki wielki kawał sera. A mogę po prostu zrobić tak. Co, co, co? O, tu jest. Co ty zrobiłeś? Dobra, widzowie, jestem gotowy. Zaczniemy sobie od sosu.
Sosu nigdy za dużo. O. Więcej sosu. Więcej sosu. Więcej sosu. Więcej sosu. I jeszcze więcej. Dobra. Okej. Kolejnym składnikiem będzie sos. I kolejnym składnikiem będzie jeszcze trochę sosu. I na koniec dodamy jeszcze trochę sosu. Dobra. Kolejnym składnikiem, widzowie, będzie nie to szyneczka. Mogę ją obrócić? Nie, nie, nie wałkuj kolejnego ciasta. Teraz parmezan. Dużo parmezanu. Kolejnym składnikiem będzie kukurydza. Dużo kukurydzy, widzowie, dużo kukurydzy. I kukurydzę przykryjemy większą ilością parmezanu. Skończył się parmezan. To jeszcze trochę kukurydzy. I to chyba wszystko, nie? A kurwa, bo tutaj są proporcje! trzydzieści dwa gramy, sto dwadzieścia... Ile ja tego nasypałem? Kurwa, sto pięćdziesiąt. Pół kilo prawie parmezanu tam dałem. Słuchajcie, wy byście się cieszyli, jakbyście dostali taką pizzę, nie? Tu powinno być mało składników i tak dalej, a ja ich na... No patrzcie, ile tutaj jest tych rzeczy, widzowie.
Gejowa Kirara.
Cyk, bierzemy pizzkę. A teraz jak to włączyć? Ty, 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 może najpierw... O, to ma sens. A to do czego? To nie. O, widzicie to? Nie wiem, co oznacza opcja na dole spal. Czy będą inne gierki? Będą. Zamykamy już na dzisiaj. Nie, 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 nie! Nie! Nie zamykamy, kurwa. Ja dopiero zaczynam pracę. Nosek nie swędzi. Dobra, chyba muszę ją wyciągnąć. Wyciągnij ją. Dobra. Cyk. Bierzemy pizzkę. Ej, ale zajebiście wygląda. <gasps> Widzicie to? Nałóżmy ją na talerz. Nie, nie na ten. Na średni talerz. Weź tę pizzkę. I cyk. Pięknie. No nie, kurwa! Co ty robisz? Na talerz ją połóż. O! Pięknie. Dobra, widzowie, myślę, że możemy oddać zamówienie. trzydzieści jeden minut robiłem.
Gejowa Kirara Han głowa kota japoński symbol początkującego kierowcy.
Dajcie mnie ocenę. Jaką? Co to znaczy?
Znowu pozdrawiam swoich znajomych na live, ale mam pieniądze, to wydam na swojego ulubionego youtubera twarz ze zmruszonymi oczami.
Czy ja nie dostałem ani jednej gwiazdki? Nie. Te niebieskie gwiazdki to znaczy, że dostałem, czy nie? Ej, a jakbym dał komuś, kurwa, po prostu salami, tak, tak, ten, tak. Czekajcie. Nie!
Patrzcie! Nie mogę salami podnieść! Klienci, oddajcie moje salami!
Gerard Way. Dwa złote.